W dzisiejszym filmie zapraszam Was na szczegółową i spokojną recenzję zupełnie nowej Toyoty Corolli 2026 rok, czyli samochodu, który od lat jest symbolem niezawodności, rozsądnych kosztów utrzymania i nowoczesnej technologii dostępnej dla każdego. Nowa generacja Corolli pokazuje, że Toyota nie spoczywa na laurach i potrafi słuchać kierowców, oferując jeszcze więcej komfortu, bezpieczeństwa oraz nowoczesnych rozwiązań na co dzień. Zacznijmy od wyglądu, ponieważ Corolla 2026 przeszła wyraźną metamorfozę. Sylwetka jest bardziej dynamiczna, linia nadwozia ostrzejsza, a nowy grill i reflektory LED nadają autu świeży, nowoczesny charakter. Przeprojektowane zderzaki poprawiają aerodynamikę, a nowe wzory felg aluminiowych podkreślają sportowy styl. Samochód wygląda dojrzalej i bardziej premium, zachowując jednocześnie swój praktyczny charakter, który tak bardzo doceniają kierowcy na całym świecie. Wnętrze to kolejny duży krok naprzód. Kabina została zaprojektowana z myślą o ergonomii i jakości materiałów. Miękkie tworzywa, lepsze spasowanie elementów oraz nowa kierownica sprawiają, że od pierwszego kontaktu czuć wyższy standard. Nowy, większy ekran multimedialny oferuje szybkie działanie, intuicyjne menu oraz pełną integrację z Apple CarPlay i Android Auto. Cyfrowe zegary są czytelne i konfigurowalne, a wyciszenie wnętrza sprawia, że nawet dłuższe trasy stają się prawdziwą przyjemnością. Pod maską Toyota Corolla 2026 rok oferuje sprawdzone i dopracowane jednostki napędowe, w tym nową generację hybrydy, która jest jeszcze oszczędniejsza i bardziej dynamiczna niż wcześniej. Napęd hybrydowy płynnie łączy silnik benzynowy z elektrycznym, zapewniając cichą jazdę w mieście i niskie zużycie paliwa. Silniki benzynowe zostały zoptymalizowane pod kątem niższej emisji spalin, co czyni Corollę idealnym wyborem zarówno do miasta, jak i na długie trasy. Warto również wspomnieć o nowoczesnych rozwiązaniach technologicznych, które realnie wpływają na komfort codziennego użytkowania. Corolla 2026 rok o. Dla wielu kierowców ważna jest także trwałość i wartość rezydualna samochodu, a w tym aspekcie Corolla od lat pozostaje jednym z liderów rynku. Niskie koszty serwisowania, szeroka sieć dealerska oraz dobra opinia o niezawodności sprawiają, że zakup tego modelu jest rozsądną i bezpieczną decyzją. Corolla 2026 rok została zaprojektowana tak, aby służyć przez wiele lat bez niepotrzebnych problemów. Nowe i zaawansowane systemy bezpieczeństwa to jeden z największych atutów tego modelu. Pakiet Toyota Safety Sense został rozbudowany o ulepszone systemy asystujące kierowcy, takie jak aktywny tempomat adaptacyjny, asystent pasa ruchu, system monitorowania martwego pola oraz automatyczne hamowanie awaryjne nowej generacji.
Dodatkowo pojawiły się nowe funkcje wspierające kierowcę podczas jazdy nocą i w trudnych warunkach pogodowych. W codziennym użytkowaniu Corolla 2026 rok imponuje stabilnością prowadzenia, komfortowym zawieszeniem oraz precyzyjnym układem kierowniczym. Auto świetnie radzi sobie w miejskim ruchu, łatwo się nim manewruje i parkuje, a na trasie zapewnia pewność i spokój, których oczekują kierowcy. Przestrzeń w kabinie i bagażniku została bardzo dobrze wykorzystana, co czyni ten model praktycznym samochodem dla rodzin oraz osób aktywnych. Wrażenia z jazdy potęguje także dopracowana skrzynia biegów, która działa płynnie i przewidywalnie, a układ hamulcowy daje poczucie pełnej kontroli. Corolla prowadzi się lekko, reaguje pewnie na polecenia kierowcy i zachowuje wysoki komfort nawet na nierównych nawierzchniach oraz podczas długich